Szafa zmontowana. W ostatnim odcinku jeszcze była w paczkach i przyznam się, że sam ją zmontowałem. A dzisiaj pogadamy o ciekawym artykule, który czytałem. W artykule twierdzą, że niemiecka gospodarka funkcjonuje tylko dzięki Polsce. Współpraca Niemiec z Polską na pewno uratowała Berlin przed recesją. Podreperowała niemiecką sporą część niemieckiego PKB. Tak wynika z danych Destatis dotyczących właśnie handlu zagranicznego. A jutro mają mi składać kuchnię, moją szwedzką kuchnię, ale większość tych mebli jest i tak made in Poland. A tymczasem to właśnie Polska pobiła Chiny wśród odbiorców niemieckich towarów. Importowaliśmy produkty wartości 87 miliardów euro w zeszłym roku. Podczas Chiny importowały jedynie produkty warte 84 miliardy euro. Także importowaliśmy od Niemiec więcej niż Chiny. Także Polska stała się kluczowym partnerem handlowym w tych ciężkich czasach. Rynkiem, gdzie Berlin może zbywać swoje towary. Z jednej strony jest to dobre zjawisko dla nas, dla polskiej gospodarki, ale z drugiej strony nas Polaków może niepokoić rosnący trend importu z Niemiec do Polski. A tą szafę kupiłem z Jyska. Jysk to chyba jest duński sklep, jak mi się wydaje. I złożyłem ją sam. Mieli super instrukcję obsługi, jak to się składa tą szafę. I wszystkie części były ponumerowane, także prawie każdy byłby w stanie złożyć taką szafę. A dla Niemiec przez sprzedawane towary do naszego kraju wynik eksportu poprawił się aż o 6 miliardów euro. A u mnie tutaj dzisiaj był elektryk, widzicie? Wszystkie tutaj gniazdka zamontował. Również lampę na przedpokoju i w łazience.
Także idziemy do przodu. Czekamy jeszcze na drzwi i wtedy działamy dalej. Także dla Niemców jesteśmy największym rynkiem zbytu oraz czwartym największym rynkiem, gdzie Niemcy kupują towary. Polska jest krajem o najwyższym skumulowanym wzroście gospodarczym w całej Unii Europejskiej w ciągu ostatnich 20 lat. Także wygląda na to, że Niemcy szukają partnera, który wyciągnie ich kraj i całą Europę do przodu z tego kryzysu. Niemcy kupowali dużo produktów ze Stanów Zjednoczonych, oczywiście z Chin i mieli tanią rosyjską energię. A produkowali swoje produkty na całym świecie, a przede wszystkim tam, gdzie było tanio. Używając po prostu części i tak dalej produktów z Chin. Ale jak mówię, te czasy się skończyły. Także jeżeli ten model się wyczerpał, to teraz jedynym ratunkiem zostaje Polska. No oczywiście nie tylko Polska, ale przede wszystkim Polska. Nawet Frankfurter Allgemeine Zeitung w Niemczech pisze, że Niemcy powinni podziękować polskim konsumentom. Według statystyk żaden kraj nie zwiększył w 2024 roku importu z Niemiec tak bardzo jak Polska. Konkretnie o 4,6% do 48,4 miliarda euro. To jest aż 200 milionów więcej niż Chiny. A czy to ma coś wspólnego z naszym nowym rządem? Tego nie wiem, że importujemy coraz więcej z Niemiec, ale z drugiej strony nasze zakupy w Niemczech stają się dowodem tego, że stajemy się po prostu coraz bogatszym narodem. Na polskich ulicach widać coraz więcej nowych Volkswagenów, Audi, BMW, Mercedesów i tak dalej, Fordów. Dlatego na pierwszym miejscu towarów eksportowych stoją niemieckie samochody z wynikiem 7,2 miliarda euro, a to wzrost aż o 15%. Kolejne miejsca zajmują maszyny, wyroby, chemiczne, żywność i warto zauważyć, jak dużo Polacy kupują właśnie w niemieckich marketach. Ja dzisiaj też chyba byłem na zakupach w Lidlu. I to właśnie niemiecki Lidl ma u nas tutaj w Polsce najwięcej swoich sklepów poza Francją i właśnie Niemcami i dalej zakłada ekspansję na polskim rynku. I nie wiem, czy w Polsce w ogóle istnieją polskie markety. Myślę, że jedynym jest chyba Dino, który właśnie tutaj jest 50 metrów od tego bloku. Zaraz może tam pójdę i kupię jakiś polski produkt. Ponieważ na przykład w Lidlu dużą ilość produktów tego sklepu to niemieckie marki. Obecnie Lidl obok Biedronki sprzedaje najwięcej żywności w naszym kraju właśnie. A wśród drogerii to właśnie Rossmann zajmuje pierwsze miejsce i jeżeli chodzi o sprzedaż właśnie produktów chemicznych, środków chemicznych, które używamy w naszych domach. I większość z tych produktów jest właśnie wyprodukowana w Niemczech. Często jest tak, że Polak pracuje w Polsce dla niemieckiego koncernu, zarabia 10 tysięcy złotych, kupił sobie Audi na raty i po prostu konsumuje niemieckie produkty. A z drugiej strony to Niemcy pracują dla nas, aby nam wyprodukować nasze towary, z których korzystamy. Na przykład chemię lub może część tego Audika. Obecnie całkowity eksport Niemiec to około 1,6 biliona dolarów. A że jest to niezła kwota i teraz nawet w czasie tego kryzysu Niemcy eksportują takie wielkie ilości, a 90 miliardów dolarów przypada Polsce. To znaczy, że odpowiadamy za około 5,6% całościowego eksportu naszych zachodnich sąsiadów. A jak będę kręcił kolejny odcinek dla Was z tego miejsca, to mam nadzieję, że już tych kartonów za mną nie będzie, a na tej białej ścianie będzie stała kuchnia. Szwedzka, solidna kuchnia złożona przez fachowca prawdopodobnie z Ukrainy. To znaczy teoretycznie, jeżeli 40 milionów Niemców posiada pracę, to około 2 miliony z nich pracuje dla nas Polaków i produkuje dobra potrzebne w Polsce. A aż ponad 28% całego polskiego eksportu stanowi rynek niemiecki. To nadal Polska robi więcej dla Niemiec niż Niemcy dla Polski. To jest oczywiste. Także prawie 1/3 naszego eksportu idzie do Niemiec. Także stwierdzenie, że ratujemy niemiecką gospodarkę, jest jak najbardziej prawdziwe. I To znaczy, że po prostu my zwiększamy nasze zakupy. Polacy, coraz więcej Polaków zarabia 10, 15 i nawet 20 tysięcy złotych. Kupuje Mercedesy, BMW, Audi, Volkswageny i Fordy. I dlatego nasza sprzedaż z Polski do Niemiec oczywiście spada. I my dopłacamy Niemcom, a Niemcy nam nie. I całkiem teoretycznie możemy założyć, że jeżeli w Polsce pracuje 15 milionów Polaków, to 1/3, to aż 5 milionów, wykonuje pracę dla Niemiec. Średnio lub bezpośrednio. Także rozwój polskiej gospodarki polega na tym, że sprzedajemy czy kupujemy więcej niemieckich towarów. Polska siła eksportowa w 2024 roku osłabła i obecnie dużo więcej importujemy niż sprzedajemy do Niemiec. Czyli w finalnym rozrachunku oczywiście my Polacy na tym wszystkim tracimy. Z reguły jest przecież lepiej, jeżeli kraj więcej eksportuje niż importuje, tak jak to robią Niemcy, nawet teraz w kryzysie. Do dzisiaj w Polsce każdego roku inwestowało się około 26 miliardów euro we wszystkich sektorach, a przede wszystkim w przemyśle, produkcji i motoryzacji, czy na przykład w przeróbstwie metali i tak dalej, w różnych branżach. Ale nie ma co się oszukiwać, niemiecka gospodarka mimo kryzysu ma potężną przewagę nad Polską. I tak przyznaję się, że te wszystkie informacje mam na ściądze. Także sobie od czasu do czasu tutaj zaglądam na moje notatki i czytam właśnie z mojej ściągi. Ponieważ, jak wykazują statystyki, Niemcy odpowiadają za większą część naszej gospodarki. Udział Niemiec w polskim handlu to aż 29%. Ale jak Polska może uzależnić od siebie Niemcy? Już teraz przecież nasze gospodarki są niemal połączone. A po drugie musimy zadać sobie pytanie, czy po wyborach w Niemczech zajdą jakieś zmiany, czy nasze gospodarki dalej będą tak współpracować na korzyść Niemiec, Czy może nie? I czy my będziemy jeszcze korzystać z tego handlu, czy może nowa partia, która przejmie władzę w Niemczech, coś zmieni. Niektórzy uważają, że Polska i Niemcy wspólnie powinny zbudować jakiś samochód elektryczny. To by przecież było coś super i dla nas, i dla Niemców. Tym bardziej, że już my im te całe baterie i tak dalej do tych samochodów tutaj w Polsce produkujemy. Także jakbyśmy zbudowali coś konkurencyjnego dla na przykład Tesli, no to by było super, czy BYD. To by mógł być naprawdę prawdziwy hit i nie tylko dla Niemców, ale przede wszystkim dla nas. Także co trzeci Polak pracuje dla Niemca i kupując niemieckie produkty, ratujemy niemiecką gospodarkę. Ja teraz idę na zakupy do Dina i kupię jakieś polskie produkty, polską żywność. A mam nadzieję, że jutro tutaj fachowcy, jak już mówiłem, zmontują mi moją szwedzką kuchnię, którą zobaczycie w kolejnym odcinku. Na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!